Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na tym kanale, moi drodzy, z serii Czeska Przygoda, a dzisiaj co będziemy robić? Ja właściwie to nie pamiętam, co ja tu robiłem na tym filmiku. Nie no, dobra. Zróbcie to, co wam się oczywiście wyświetla na ekranie, a ja już lecę do, moi drodzy, do odcinka. I zaczynamy sobie od prasowania słomy. To jest bardzo ważna rzecz, którą muszę wykonać, bo na tej słomie kolosalne pieniądze zarobić można. To jakiś taki mijaczek został po ostatnim odcinku. I co, no można naprawdę fajnie sobie na tym pozarabiać, moim zdaniem mega opłaca się słomę robić. O, to pierwsza belka. Nie wiem, czy o tym mówiłem, ale możecie zasubować ten kanał i zrobić wszystko inne. To albo wam się teraz wyświetla na ekranie, albo wyświetlało wcześniej. Ja już taki nieogarnięty jestem. Wiecie, nagrałem ten film po powrocie ze szkoły. Także wiecie, jestem troszeczkę zmęczony niektórymi rzeczami, mój mózg jest bardzo zmęczony i w ogóle to takie rzeczy. Także dobra. Ale mam nadzieję, że wy to oczywiście wszystko rozumiecie i że wy nie macie mi tego za złe, że mogę pieprzyć głupoty w tym filmie. Jakbym zawsze tego nie robił. No, czasami się tak zdarza niestety. No ale dobra, nieważne. Już kolejną belkę słomy właśnie zrobiliśmy. Teraz jedziemy robić kolejne. W sumie no to nie dużo już tak naprawdę tego pola zostało. Myślę, że je sobie na spokojnie tutaj od razu myk, myk, cyk, myk, fug, normalnie rach, ciach, ciach skończymy. No ja nawet nie muszę patrzeć w sumie, kiedy belka mi się zrobi, bo mam przecież ten zrzut automatyczny i mam tego fajnego moda, gdzie się bela normalnie. Jejku, co pieprzę. Czyli prasa, że się sama zatrzymuje, o to mi chodziło, jaka bela, co on gada w ogóle, co ten człowiek mówi za chore rzeczy w ogóle. Szkoda gadać. Nieważne. Lecimy sobie dalej, moi drodzy, bo to nie jest wszystko. To nie jest, moi drodzy, wszystko. I co? To pole jest prawie że skończone tak naprawdę, no. Cóż ja tu mógłbym niby powiedzieć, no jest tak naprawdę, no niedużo zostało już do zrobienia. No wiadomo, do wykończenia. No. Chcę sobie GPS-a ustawić. Choć tak naprawdę to jest dobrze ustawione, więc nie wiem, co ja tu kombinuję, jakieś bzdurstwa. Jest takie słowo, w ogóle chyba się bzdury raczej mówi, no ale to dobra, to już tam mniejsza o to. Dobra, dzisiaj sobie sprawdzam kombajny jeszcze teraz właśnie, bo chcę wiedzieć, jaki mogę sobie kupić.
No co prawda mam pobranego tego Lizarda Colossusa, no to, no ale nie chcę koniecznie z niego korzystać, taka nierealistyczna mega maszyna jest. No może już jak naprawdę ekstremalnie będę miał takie mega wielkie pola i już nie będę po prostu za tym wszystkim kiedyś nadążał, to może się on tu pojawi, ale raczej na razie tego nie przewiduję. Może bym sobie kupił Nexat Pack na przykład, nie wiem, ile on kosztuje, na takim Steamie na przykład sobie sprawdzimy. No nie wiem, drożyzna i mnie na to nie stać, znaczy nie drożyzna, ale myślę, że mam ciekawsze rzeczy do kupienia w życiu. Dobra, nieważne, bo tak trochę nie wiem, czy powinienem publicznie mówić o tym, że mnie nie stać na DLC do gry. Ale was pewnie też nie stać, wielu z was. Także nie no, stać mnie, ale nie chcę tego kupować na razie. Jakby kiedyś może będę chciał, teraz na razie nie zamierzam po prostu. I tyle, bo nie wiem, czy ja tego w ogóle kiedykolwiek w grze użyję, tak no. No jednak to trzeba mieć taką pewność, jeżeli się chce kupić, bo no, na to trzeba wydać realne pieniądze. Kupiłem sobie siatkę do okrągłych bel, ogólnie tak, teraz szybko zmienię temat. Kupiłem sobie tą siatkę do okrągłych bel, bo mi się kończy powoli i może być problem taki, że no nie popracujemy sobie więcej. Znaczy no dobra, no popracujemy, ale w pewnym momencie robienia tego już na kolejnym polu może być dup, siatka się skończyła. Także no, oczywiście my nie możemy do tego dopuścić i siatkę do bel, moi drodzy, ja już zakupiłem i właśnie takową, moi drodzy, posiadam i w ogóle to ten. I w ogóle no to zaraz sobie ją zabierzemy i załadujemy. Tylko najpierw to pole skończę robić, ogarniać, bo to jest jednak w tym momencie to jest mój priorytet, jakby nie patrzeć. To właśnie jest mój priorytet, jak to powiedziałem. Dobra, czy ja tu w sumie jeszcze jakiegoś omijaka zostawiłem? Chyba nie można wracać, myślę, że bez problemu. Można na gospodarstwo sobie ładnie tutaj wrócić. Powiem wam, że no bestia szybkości, demon prędkości to jest ten Fendt. I w ogóle bardzo fajny ciągnik. Ale ja wiecie co myślę, że ja będę musiał zrobić? I chyba skorzystam jednak z tej paczki Lizard Colossus. Ale z takiej niezbyt takiej mega nierealistycznej maszyny. Chodzi mi o prasę do belk tych prostokątnych. Ponieważ, no moi drodzy, o wiele wygodniej będzie. Wtedy szybciej się będzie prasowało. Co prawda będę to musiał dłużej pewnie zbierać. No ale to tam, no.
No i dobra. I praskę, moi drodzy, sobie zostawimy, no w sumie tam gdzie zawsze, no gdzie ja to mam zostawiać? Dobra, najpierw to my w ogóle to załadujmy. A teraz, moi drodzy, tak, tego Fenda zostawiamy, bierzemy sobie Deutz-Fahra. O, Deutz-Fahra, jejku, jaki błąd. Jak można taki błąd popełnić? Halo. Przecież mam piątkę z niemieckiego, także widać, że troszeczkę naciągana ta ocena. No nieważne. No dobra, kupimy sobie w takim razie, moi drodzy, przyczepę samozbierającą do bel. Pomimo, że już jedną mam, ale sobie sczepimy dwie ze sobą. Tylko tą najpierw trzeba zresetować, bo jedna z bez nadstawek, druga z nimi. Trochę słabo to będzie moim zdaniem wyglądało, dlatego sobie je ściągniemy też w tej. I proszę bardzo, wszystko już jest. A najpierw to my opróżnimy sobie kombajn, bo jest, widzę, że pełny zbiornik. No dobra. Ja mam, że tego owsa jest mega dużo i ja na tej mące mogę fajne pieniążki sobie tutaj zarabiać. No, powiem wam, nie głupi pomysł. Bo teraz ogólnie bardzo dużo wydałem, jak wiecie, na budowę tego młynu. I kurczę, jest problem właśnie taki, no chciałem pracownika wysłać, ale wiadomo, no jaki, jak, no wiadomo już, że skutki musiały być takie, że on po prostu no nie dojedzie na miejsce, bo nie potrafi, nie wiem, czy on nie umie, czy mu się nie chce, no ale dobra, jedziemy przez pole sąsiada, mi się tak naprawdę, tak mi się strasznie na tą drogę nie chce, mam ciekawsze rzeczy do robienia dzisiaj, niż jeździć po drogach, lepiej po polu sąsiadowi, poniszczyć mu coś. No w ogóle to jest to największe pole na mapie i ktoś tu szpinak hoduje, także nie wiem, szacun, że komuś się to będzie chciało zbierać potem, bo no powiem wam, że to będzie lata trwało. No chyba, że na przykład będą to robić na jakieś 6 powiedzmy, czy ileś tam zestawów, no to jakiś tam sens by to miało. Ale tymi standardowymi maszynami, tylko jednym takim kombajnem do tych szpinaku, to czy fasolki zielonej, kurwa, ja już tego nie odróżniam w ogóle. Wszystko tak podobnie wygląda. No nie no, to jest chyba szpinak. No nie wiem właściwie, co tam rosło za bardzo, ja tego. Wiem, że tego nie odróżnię tak. O. W każdym razie, no powiem wam, że tymi domyślnymi maszynami, tylko jednym zestawem, to pewnie, nie wiem, z pół roku by trzeba było zbierać. To jest chyba szpinak właśnie. Ale nie wiem, mogę się mylić. Dobra, teraz tak. Pick-up. Może mi się teraz przydać, bo myślałem, moi drodzy, że wykorzystam tego pick-upa do zbioru bel. I czy się to uda? No nie. Okazuje się, że jest za nisko zaczep w tym pick-upie, także go pewnie będę musiał sprzedać, bo Nie jest mi do niczego potrzebny, także reset i to jest... No możesz się pożegnać z życiem, tak znaczy z życiem, z życiem na moim gospodarstwie, bo cię idę sprzedać. Nie jesteś mi potrzebny do niczego. Papa. No i zarobiłem trochę i w sumie to trochę więcej pieniędzy mam i mam za co żyć przynajmniej. Znaczy tak czy inaczej mam za co żyć. No tak naprawdę to ja mogę w każdej chwili, moi drodzy, wstać z kolan, jeżeli chodzi o mój, prawda, portfel, mój budżet i tak dalej. To mogę wstać z kolan tak o, tak o. O, stryknę palcem i tak naprawdę to jest koniec, bo ja już, proszę bardzo, odrobiłem straty. No ale dobra. My sobie te bele pozbieramy. Wszystkie tutaj ładniuchnio, piękniuchno. Wszystkie muszą zostać, moi drodzy, zebrane i poodstawione. A tu dziwnie teraz wygląda, jak te bele z tyłu tak lewitują na tej przyczepie. No, powiem wam, że no nie wygląda to najlepiej. Pokuszę się o stwierdzenie, że nawet, że to wygląda po prostu tragicznie. No, powiedzmy sobie to wprost. Że to naprawdę no mega źle wygląda, no ale dobra, już tam trudno. Czemu tej beli nie mogę załadować? Aha, dobra, muszę przerwać wyładunek, teraz sobie pozycję pracy ustawić. No, dobra. Teraz jedziemy dalej. Jedziemy, moi drodzy, dalej. Okej, już prawie cała łąka zebrana, jeszcze ostatnia belka i myślę, że możemy to do tego magazynu odłożyć. Wszystko wszyściusieńko. Pięknie, dobra. Myślę, że pojedziemy sobie teraz słomę zbierać i ją od razu sprzedać. Bo za to naprawdę można fajne pieniądze zarobić. Ale czekajcie, najpierw wezmę drugą przyczepę. Znaczy no teraz nie, ale zaraz tak zrobię. Czekajcie, tylko teraz tak. Muszę to pole oznaczyć. Dobra, tu jakieś małe cięcie było, już nie pamiętam dlaczego, nawet jakbym pamiętał, to bym wam nie powiedział, bo to już pewnie coś spowodowane moim życiem osobistym. Także tu już nie wnikajmy w takie szczegóły. No, o, pracownik się zatrzymał, no to go rozładujmy. Rozładujemy go sobie, moi drodzy, tak, to jest świetny pomysł wręcz. Podjeżdżamy i sypiemy na przyczepę. Myślałem, że tu fajną miniaturkę zrobię, ale chyba nie za bardzo jednak. Czy w ogóle zrobiłem jakąś miniaturę w tym odcinku? Kurde, nie wiem. Mam nadzieję, że tak, bo inaczej to trochę słabo.
W ten sposób, co ja wam mogę tutaj dużo powiedzieć. Pracownik bardzo dobrze wykonał swoje zadanie. Trzeba przyznać, że naprawdę do perfekcji jest wszystko zrobione. No, o dobra, tu, znaczy dobra, tu jeszcze jedno takie, no nie źdźbełko, źdźbełka to są trawy, no, zbożu to się chyba tak nie nazywa za bardzo. Jedno, właściwie jakby to nazwać? Jeden kłos, o. Jeden kłos, może tak, właśnie, o. No, normalnie. Taka pani była, Karina Kłosek, była taka pani w takim serialu Szkoła. W takim serialu. Ja myślę, że nie muszę mówić, że to jest taki serial, bo to chyba każdy wie, co to jest serial Szkoła. Bo wątpię, że jest ktoś taki, kto nie wie, co to jest serial Szkoła, ale do mojego kanału to jakimś cudem się dokopał. Do takiego małego, znanego kanału, a takich popularnych rzeczy jak serial Szkoła to nie znam. No, także... No wątpię, że takie osoby istnieją. W ogóle co ja oznaczyłem? Ja chcę oznaczyć moją fabrykę. Wypraszam sobie bardzo, że w jakąś złą stronę mi kazali jechać. Ja jadę oczywiście przez pole sąsiada, bo jakieś drogi. Pchy, po co mi to? Po co komu są ulice, drogi na tej mapie? Jak to lepiej przez pole sąsiada normalnie sobie przejechać. Zdecydowanie. Zdecydowanie tak jest lepiej. O, tu się jeszcze bujamy na boki normalnie slalomem, jakbym jakiś pijany był. W ogóle to mam zdradzę sekret. Ale macie o tym nikomu nie mówić, dobra? Bo po tym odcinku, tak trochę później, zepsułem sobie pliki gry i przeinstalowałem grę. Wiecie co? I zdecydowałem, że te tekstury gleby, które ja tutaj jeszcze miałem na tym filmie, to już ich teraz nie mam. Że sobie zostawię te oryginalne. Że nie wiem, co wy o tym myślicie, ale ja myślę, że to będzie znacznie lepiej wyglądać teraz. Dobra, teraz tak. Czy Fendt zdolny jest do pracy? Nie wiem, ja myślę, że go puszczę, żebym dojechał w ogóle na to pole. Ja resztę będę musiał sprasować, no bo nie mam jak... No pracownika do tego nie mogę niestety puścić. Nie wiem, szkoda, że takiej funkcji nie dodali, bo w farmingach mobilnych to już jakoś, jakimś cudem to już było do zrobienia. Aha, no ten debil się w ogóle jeszcze w... Nie, to jest... Wrył się po prostu w wieżę do czerpania wody. Już po prostu nie do opisania jest głupota tegoż pracownika w tej grze. Dobra, te przyczepy nie mogą być ze sobą szczepione, bo okazuje się, że nie mają tylniego zaczepu. Fajnie, zmarnowałem pieniądze, żeby kupić drugą. Naprawdę się cieszę z tej informacji, po prostu marzyłem o tym, żeby się tak stało. A! No dobra, ale dobra informacja jest taka, że pracownik dojechał.
Także klasa Lexiona można sobie odstawić na gospodarstwo. Kurde, ja myślę, że większy kombajn będę musiał kupić. No nie, no jeszcze nie. Jeszcze ten Nexon jest dobry póki co. Na te pola, które ja teraz na razie mam. Ja latam normalnie z tą myjką, już mi się śpieszy do kolejnych rzeczy. I tak się zrymowało. Tak się zrymowało trochę w ogóle. Tak więc śmiesznie, śmiesznie dość, no trzeba przyznać. No nieważne. Myślę, że sobie Deutz-Fahrkiem teraz polecimy na moje pole, gdzie to tam słomę mamy do zebrania. A raczej belę słomy. Nie tyle co po prostu słomę, co w ogóle już jej belę. I powiem wam, że fajnie na tym zarobić można. Przekonamy się o tym dzisiaj, ile, ciekawi mnie to bardzo. Znaczy ja już wiem, ile zarobię, a wy nie wiecie. Znaczy ja już nie pamiętam nawet, ile tego pieniądza tam było. A i tych tekstur belek też nie mam. Już teraz, po przeinstalowaniu. Kolejny sekret wam zdradzę. Bo ja wam powiem, że to było tak, że chciałem sobie oświetlenie wgrać. Ale okazało się, że to oświetlenie, które ja chciałem wgrać, to ono grę normalnie crashowało i w ogóle psuło. Także grę przeinstalowałem już tak całkowicie, żeby go nie miał. I teraz sobie wgrałem w ogóle inny. I będziecie to pewnie widzieć na kolejnych odcinkach. No tak jakby sobie zobaczycie na datę, kiedy ja nagrywałem ten gameplay, to była niedziela, także... A wy to oglądacie w czwartek, teraz ten komentarz to ja nagrywam w środę. Tak na ostatnią chwilę w ogóle. No by ten odcinek oglądacie, tak jak mówię, w czwartek właśnie. No czyli, że... No ładne... Kurde, teraz to obliczyć. Czwartek to było... No już ładne tak naprawdę 4 dni temu. No nie. Dla mnie 3 dni, a dla was, jak wy to oglądacie, to 4 dni temu. No ja niestety nie zdążyłem tego samego dnia nagrać. Mogłem to zrobić potem, ale mi się nie chciało. Ten komentarz w sensie nagrać do tego timelapsa. Mogłem to zrobić... O kuźwa. Nie, pracownik wjechał do wody. Mogę wsiąść teraz do tego Deutz-Fahra? Nie mogę, <laughs> super. No tak, bo w sumie się zalał silnik. I to nie można teraz z tym jeździć, ale powiem wam, że pracownik taką akcję normalnie zrobił, no tego bym się kurczę nie spodziewał. No powiem wam, jestem negatywnie, negatywnie, podkreślam, negatywnie zaszokowany i zaskoczony. Jestem bardzo negatywnie zaskoczony postawą mojego pracownika i takie zachowania nie powinny mieć nigdy w życiu miejsca. No ale dobra, sobie jakieś prasy szukam.
Kurde, ej, fajna jest ta krona w sumie. Można sobie, ale jaka druga, ja pierdzielę. Ale wam mówiłem o tej prasie Lizard Colossus kostkującej, dlaczego akurat ona? Bo tak naprawdę, no są dwie ogólnie, jest taka normalna i taka nierealistyczna. Ja będę oczywiście, jeżeli z którejś z nich będę korzystał, to z tej normalnej, bo no jednak 49 km na godzinę prędkości roboczej nie przemawia to do mnie. Ja jak pracuję sobie na polu, to lubię powoli i powoli jeździć. No, przeważnie tak jak to nam oryginalne maszyny przykazują, jak to nam sugerują oryginalne maszyny, no czyli tak jak ta prasa na przykład ma ustawioną prędkość roboczą 17 km na godzinę, no i to jest właśnie fajne. Znaczy jak zwalniam, to jest na 8 wtedy. No, także to różnie też z tym bywa. Ale ja myślę, moi drodzy, że ja kupię sobie chyba kiedyś tą prasę kostkującą, no wypadałoby jednak coś takiego mieć. Byłoby mega fajnie mieć taką rzecz i w ogóle to trzeba. No trzeba, moi drodzy. Będzie się o wiele sprawniej wszystko tam prasowało. A może nie kupię tej Colossus, tylko właśnie kupię tą z tych modów, co w ogóle ją w Farmingu 22, jak pamiętam, to jej używałem w amerykańskiej serii na mapie Spruce Mountain Farms. Ciekawe, czy w ogóle ta mapa jeszcze teraz do 25 jest. Chyba jej jeszcze nie ma. Ale jak zrobił, to nie wiem, czy bym nie zagrał, szczerze mówiąc. No bo w sumie fajna mapa dosyć była. Ale trochę w innym stylu, inaczej, inne gospodarstwo bym sobie zrobił. Ale to tam na razie wam takich mega szczegółów jakby nie będę zdradzał za bardzo. Nie chcę wam zdradzać. No ale myślę, że... Chociaż nie, no nie, ja mam plany na takie serie, na tyle serii, że coś takiego tu raczej nie będzie grane. Może bym nawet sobie tą ekspansję, dodatek ten duży kupił kiedyś, jeżeli się okaże, że jakaś mega fajna ta mapa będzie. To nie wiem, chyba jakaś brytyjska jest, czy coś takiego. No czy nie wiem, no screeny na to wskazują, bo takie te płoty tam ogólnie były. Może wam to wstawię teraz. O, patrzcie, macie screena, nie? To nie wiem, czy to jest jakaś Wielka Brytania, może... No mi się wydaje właśnie, że to jakieś takie brytyjskie klimaty. O, właśnie teraz patrzę na tą prasę, co wam mówiłem, tą Lizard Colossus. No nie wiem, myślę, że jakiś taki brytyjski klimat ta mapa będzie miała. Ale mówię, jeżeli się jakaś fajna okaże, to bez problemu myślę, że będę mógł sobie to kupić.
To DLC. Nawet z Season Passem, żeby od razu Nexaty jeszcze mieć w zestawie i inne jakieś tam pierdółki, co dodadzą. No, a my sobie przechodzimy do prasowania słomy, już tego naprawdę niedużo nam zostało. I kurczę, co ja wam mogę powiedzieć? No mega czasochłonne jest prasowanie właśnie taką prasą, która, no właśnie, moi drodzy, ale ja dużo powtórzeń robię, jak mówię, miniaturka! Ja się zajarałem mega tym, moi drodzy, faktem, że ujęcie na miniaturkę powstało. O, to było lepsze nawet trochę później. Ale dobra, no nie będzie już zmieniał, myślę, nie ma to sensu. Oj, belę popchnąłem. Czy ona tam się stoczy? Nie no, chyba nie spadnie. No chyba nie powinna raczej. Dobra, nieważne. No to sobie dalej tutaj ogarniamy wszystko, lecimy, prawda, i tak, i tak, i td, i tp, i td normalnie, nie? Mówię wam. A... <clears throat> No i myślę, że już sobie tak damy radę tutaj sprasować to pole. Ale myślę, że naprawdę prasa kostkująca to jest obowiązkowy, no jeden tak naprawdę najbliższych zakupów, jakich ja tu muszę dokonać w tej serii na moim gospodarstwie, bo to inaczej problem. Inaczej będzie problem. O dobra, omijaka zostawiłem. Inaczej to naprawdę będzie problem, bo będę to znowu całe pola pół godziny prasował. No dobra, nie pół godziny, mniej trochę. Jedno pole to ja na przykład na odcinku to jest około 10 minut prasuję, czyli w rzeczywistości jakieś 25 minut ja to robię. No to wiecie. No to wiecie, to jest to trochę dużo czasu, a mógłbym na przykład go na o wiele ciekawsze rzeczy wykorzystać ten czas właśnie. Zdecydowanie na o wiele ciekawsze rzeczy bym go mógł wykorzystać, no a takimi pierdołami się niestety muszę zajmować. No ale cóż ja mam na to niby poradzić, nie? No, a w sumie mogę coś poradzić, kupić lepszą prasę. A najlepiej to tą właśnie z tymi, wiecie, z tą zgrabiarką. Od razu, jak pamiętacie właśnie tą amerykańską serię z Farminga 22, jak ja kiedyś jeszcze, to było dawno, bo ja jeszcze na konsoli wtedy grałem. No to jak pamiętacie tą serię, to przecież tam właśnie taką miałem pracę, taką wielką. Tak normalnie w Figmy cyk, to ja od razu normalnie pole całe zrobiłem i tyle. Muszę wam powiedzieć, że to szybko mega trwało. Moim zdaniem mega fajna maszyna, trzeba przyznać. Dobra, lecimy sobie dalej, w każdym razie z odcinkiem. Lecimy sobie ładnie z odcineczkiem tutaj, moi drodzy, dalej. Bo naprawdę nam niedużo już zostało w sumie tego wszystkiego do zrobienia. Więc się mega cieszę oczywiście, bo że ta praca w miarę kurczę sprawnie idzie.
Kurde, ale myślę, że się będzie fajnie oglądało moje filmy z oświetleniem, bo sobie wgrałem i najprawdopodobniej dostaniecie tutorial, jak je wgrać. Ja nagram, chociaż takich jest już na YouTubie od groma, ale ja tak czy inaczej coś takiego nagram, bo takie frazy są często wpisywane i może nawet jakieś zasięgi na tym fajne wykręcę, nie wiem, nie wiem, wątpię, bo ten kanał upada. Ale ja się nie poddam z tego powodu i ja nagrywam filmy dalej, moi drodzy. Nieważne. Prasujemy słomę dalej. 2 minuty jeszcze zostały, tak naprawdę niecałe tego. No mówię wam, ja to w rzeczywistości o wiele dłużej robiłem. Ja myślałem, że ja tam po prostu usnę na tym polu. Już tak bardzo chciałem grę wyłączyć wtedy. Mi się tak tej słomy nie chciało prasować. Jak ja lubię prasowanie, to takiego dużego prasowania, tak dużych pól to nie znoszę. Tymi prasami belującymi w sensie. Jak cały czas się trzeba zatrzymywać i w ogóle to wszystko. Nie wiem, moi drodzy, to jest jakaś masakra, jakaś katorga jeszcze, jak tak dużo tej słomy jest i co minutę, co sekundę bela normalnie się robi, także no ja pierdzielę, muszę przyznać, że to jest no niezła rzecz, muszę przyznać, że to jest wtedy. No. No tak. Dobra, widzowie. No to już ostatni przejazd został. No tak samo jak... O, ostatnia bela. Nie, choć chyba, że będzie jeszcze jedna, no nie wiem, może. No tak samo jak ostatnim, co ja dzisiaj powiem na dzisiaj w tym odcinku, to że to by było tyle. Ja już się z wami oczywiście żegnam. Do zobaczenia, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Cześć, nara, do zobaczenia. Pa, no jeszcze tutaj 15 jakichś sekund gameplay będzie leciał. No, dokończymy sobie prasowanie. Dobra, papatki, moi drodzy. Do następnego razu, cześć.